Cześć. A dzisiaj konstrukcja od widza Bartka, którą podesłał mi razem w tej paczce takiej na bogato, takiej, że naprawdę sporo tam rzeczy się działo, dzieje cały czas. No i postanowiłem zacząć powolutku próbować z tym walczyć. No i weźmiemy sobie na warsztat to oto włoską konstrukcję Viro. Ona ma takie wejście na klucz, dosyć pokręcone. Trochę problematyczne jest zamontowanie napinacza w takim zamku. I ten zamek posiada też pin ukryty. To mnie poinformował już, <laughs> już o tym pinie ukrytym no, widz, który mi to podesłał, Bar- Bartosz, dzięki wielkie za, za sprzedanie informacji. Tutaj mam całego maila. Ta kłódka była, była otwierana przez tam innych youtuberów, to to taka czy podobna tej firmy. Tego nie wiem, nie, nie robiłem, że tak powiem, researchu na YouTubie. A tymczasem spróbujemy sobie uspikować. Tutaj już mam dobrany, dobrany, dobrałem sobie już wytrych, boże wytrych, no wytrych też, ale napinacz, żeby mi tutaj pasował, bo naprawdę to nie było takie proste, żeby trafić w te oto to wycięcie, żeby tutaj się ładnie zaczepił i nie ześlizgiwał i napiął, bo ta kłódka ma dosyć silne, no silną sprężynę. Dobra, to co? Zrobię zoomika i spróbujmy. Nie będę psuł tej kłódki, w sensie nie będę ani jej siłowo... A, klucza nie pokazałem. Klucz wygląda w ten sposób. Działa. I jeszcze jednej rzeczy nie pokazałem. Tutaj jest fajny mechanizm zatrzaskowy, taki, którego nie da się... No, realnie to jest, siłowanie jest według mnie niemożliwe, ponieważ... Zobaczcie. Jak jest zamknięta, to ten cały taki bolec się wysuwa tutaj do końca. On tu wchodzi w to zagłębienie, no nie ma tu jak, jak tego zaczepić. Potem przy kłódce zamkniętej, zobaczcie, nie ma jak za bardzo tego cuda tutaj wcisnąć czegoś, żeby, żeby tu realnie ten bolec, który tu się chowa, przesunąć. O ile w ogóle nie jest jakoś tam zabezpieczony. Dobra. Dość paplania, przejdźmy do pikowania. To nie jest mm, prosta konstrukcja, ale też po kluczu raczej nie spodziewam się, że to było coś mega, mega trudnego. Trudność, pewnie piny są na pewno zabezpieczające i ta sprężyna, że jest taka mocna, to <clears throat> nie ułatwi sprawy. Spróbujemy takim oto pikiem to zrobić. Dobra. Pierwszy chce gadać, ale tak niemrawo trochę, czekajcie.
Co? To fajnie czuć na napinaczu te piny w ogóle. Naprawdę, gdy naciskam ten pin, który chce być ustawiony, napinacz mi się odchyla mocno. To chyba pierwszy jest, nie za bardzo się ustawił. Pierwszy, drugi, trzeci chyba jest, ok, czwarty. Zobaczmy ten tajny. Chyba jeszcze nie, nie, nie jego kolej, ale trochę się wcisnął. Słuchajcie, uspokójmy trochę, bo tu się zapaliłem, że to już tak szybko pójdzie. No tutaj coś jeszcze trzyma. O, chyba ten trzymał. Zobaczmy. O, dobra. <laughs> Udało się. Otworzyliśmy. Teraz chyba możemy podejrzeć. Nie, no, tutaj nic, nic więcej nie podejrzymy, ponieważ dopiero wciskając mm, pałąk tej oto kłódki damy radę przekręcić tą oto... No to cóż, gdzieś tam ten mechanizm zadziała i odskoczy, sprężyna znowu nam ją zamknie. Więc dobra, Bartku, pierwsza kłódka, którą mi podesłałeś, spikowana. Tu na bank są mm, takie piny, grzybki. Czekajcie, spróbuję wam Na szybciorze znaleźć zamek, który ma takie piny, to powinien być jakiś Winkhaus, chyba był taki. Czekajcie. Tutaj mam... No nie, tutaj jest, tutaj jest Winkhaus, ale on, on, on ma, on ma takie... O, jest, dobra. On ma tutaj też inne piny, ale między innymi... My go pikowaliśmy, on jest też na kanale. Jego głównymi takimi cudeńkami to były takie oto konstrukcje, ale podejrzewam najbardziej, że odrobinę może mocniej wycięte, ale w tym, już do was wracam z, z tym pinem, tylko tak... Boże, co za penseta przeklęta. O. Że tam są tego typu y, hantelki, ja to mówię tak, y, tak z czucia przynajmniej, no, tego co mi się wydaje z, z konstrukcji, którymi walczyłem, mogą być trochę bardziej wycięte, ale to jest coś, podejrzewam, takiego. Dobra. A, sprawdzę jeszcze jedną rzecz przy okazji. No, nie wiem, czy mi się uda sprawdzić. Dobra, zamknijmy tą kłódkę. Jest zamknięta. Ponieważ to jest sprężynowo jakby ładowane. Czy da się odchylić jakoś tą konstrukcję? Nie testowałem tego, <laughs> tego więc nie wiem, czy to się uda. Czy dam radę w ogóle wsunąć taki gruby chiński wytrych? Nie chcę tutaj za bardzo też ryzykować uszkodzenia czegokolwiek. Chyba. Och. Chyba byłoby ciężko. No tak, dobra. Chyba, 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 chyba to, to jest chyba nie za bardzo realne, ale, ale też nie... Nic tu nie czuję, a może czymś cieńszym. Dobra, jak będę miał jakieś kiedyś yy, jeszcze jakieś takie narzędzie bardziej finezyjne, to spróbuję coś tutaj powalczyć z tym, żeby ten mechanizm podważyć. Na razie to jest chyba niewykonalne dla mnie. Jeszcze chciałem... A, w sensie, w sensie niewykonalne dla mnie, w sensie, że nie czuję tutaj za bardzo niczego, co chciałoby zostać podważone.
No nie, dobra. Przekręcone. No też nie. Dobra, chyba, chyba jednak nie, no nie, nie jest to konstrukcja, którą tak da się otworzyć. Jakby mi się udało, gdzieś tam będę czymś innym próbował, się przyjdzie temu, to dam wam znać na pewno na ten, o, o tym. A tymczasem dzięki wielkie za, za przesłanie. Słuchaj, jeszcze raz tej kłódki. Udało się spikować. Więc pierwsze koty za płoty. Wydaje mi się, że to jest ta łatwiejsza, jedna z łatwiejszych konstrukcji. Tak mi się wydawało, że to była. Tutaj to w ogóle, tutaj, tu, tu, tu jest taka jeszcze ciekawostka, bo to o tym będę mówił więcej pewnie. To jest w ogóle jakaś, jakaś masakra, kurde, jakiś, jakiś chory człowiek to wymyślił. To w ogóle jest rozcięte na pół ten kor. Może, może tego nie widać, ale on tutaj cały pracuje. I tu jest, to są dwie połówki. No, gruba, gru, gruba sprawa, ta, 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 ta konstrukcja. Nie, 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 <laughs> nie wiem, czy w ogóle dla mnie realna. Ale dobra. Tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie. Trzymajcie się. Dobrej nocy. Cześć.